Policja prowadzi akcję jednośladem bezpiecznie do celu. Należy pamiętać, że motocykl nie wybacza błędów. Natomiast niezależnie od środka lokomocji praw fizyki nie oszukamy. Wyższa prędkość to większa szansa w nagłej sytuacji na śmierć.
Zbliża się wielkimi krokami, w zasadzie już się rozpoczyna sezon motocyklowy. Nasze hasło, czy hasło policji: jednośladem bezpiecznie do celu. Także najważniejsze sprawy to oczywiście kask na głowie, odpowiednio należy się ubrać. Przestrzegamy przed nadmierną prędkością, jeśli chodzi o kierujących motocyklami, zachowanie bezpiecznej odległości przed poprzedzającym pojazdem i aby wszyscy bezpiecznie dotarli do domu. Oczywiście drugą sprawą, która nie ulegnie zmianie, to kontrola trzeźwości przez nas. I tutaj nie ma litości, wszyscy tacy kierujący będą odpowiednio rozliczani. Jeżeli chodzi o kierujących pojazdami, to przestrzegam albo zwracam uwagę na to, żeby częściej zaglądali w lusterka i wszystkie, które mają w pojeździe, i te zewnętrzne, i to wewnętrzne. Motocykl ze względu na swoje wymiary jest mniej widoczny, więc może dojść do sytuacji, że kiedy kierujący spojrzy w lewe lusterko, nie będzie widział kierującego motocyklem. Więc tutaj to środkowe lusterko i to prawe, żeby tego motocyklistę widzieć. A do motocyklistów, no tutaj przede wszystkim zachowanie odpowiedniej odległości przed pojazdem, żeby mógł odpowiednio zareagować i żeby mógł tutaj zatrzymać ten pojazd w razie sytuacji awaryjnego hamowania.
Należy życzyć wszystkim tyle samo powrotów, ile wyjazdów.